Jest głupią grą, bo ludzie mówią, że jest głupia.
Dobra.
Gra czy aż gra i jak się stać lepszym w tej grze.
Pan tak?
O, to mi się przyda.
Sprawdzimy bezpośrednio. I jest że masz wszystko, co
Dlaczego Fortnite to nie jest tylko głupia gra? Fortnite pobudza nasze szare komórki i każe im intensywnie działać.
coś tam reprezentacji.
Podczas konfrontacji z naszym przeciwnikiem staramy się <laughs> wygrać.
Jeżeli
Dlatego nasz mózg działa intensywnie i stara się wymyślić najlepszą strategię do wygrania.
to sobie na dole. Bo zbliża się do samego
Gra czy aż gra? To pytanie ma nie jedną odpowiedź.
Dobra, i tak do piątku prezentować.
Zależy to od umiejętności gracza. To oczywiście ja tu jestem, tylko zmieniłem nick.
Dobra?
Jeżeli jesteśmy świetni w tę grę, jesteśmy w
<laughs>
Nie?
stanie na niej zarobić, a jeżeli nie
W prawym rogu masz tam
Masnybuga.
uważamy się za fenomenalnych, no to raczej niestety nie zrobimy earningsów jak Kazama 5.
i napisz mi na tworzymy sobie. Dobra. A teraz tam koleżanka ci parę słów trochę.
Jak stać się lepszym graczem? Aby stać się lepszym graczem w Fortnite... Co to się stało? O, dobra.
Już jest.
Aby stać się lepszym graczem w Fortnite, trzeba ćwiczyć.
Pegida, słyszę.
Lecz jakie mapy nam w tym pomogą?
Dobra.
Każda mapa pomoże nam w innej dziedzinie rozgrywki. Trzeba trenować na nich dostatecznie długo, aż zrozumieć sens w mapie i przełożyć go na grę. Więc taką pierwszą moją mapą będzie Peace Control Map, czyli mapa, w której możemy łatwo zboksować jakiegoś bakłażana. <laughs> Bakłażana.
Panowie, ciszej, koledzy przeszkadzacie prezentować.
Druga. Ta mapa... A, no to ta mapa nas uczy robienia boksa na przeciwnika, następnie łatwo mu wyeliminowanie go bez zadania, bez obrażenia. No po prostu odebrania obrażeń.
Odebrania damage'a.
Z paczkomatu wybieracie?
Mapa do ćwiczenia aima. Na pewno. Ta mapa nauczy nas celnego trafienia wrogów, co skutkuje łatwiejszym zwycięstwem w bitwie, bo ponieważ aim jest nieodłączną częścią naszej rozgrywki, bo gdy nie potrafimy celować, no rozgrywka się
Bo ponieważ. Całować?
celować, no to niestety wtedy jest nam trudniej grać, jest trudniej trafić przeciwnika oraz edity. Tak, a to jest bardzo ważne.
A co było za tym?
Trzeba również pamiętać o zdrowym rozsądku czasu pomiędzy grą a życiem. Jeżeli tego nie zrobimy, może dojść do napadów agresji, co mi się zdarza.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Niestety moje krzesło nie przetrwało, nie będę się oszukiwał. Fenomenalna gracz, którego warto oglądać i subskrybować. A i nie dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia.
Yo! Team Game!
Ale mogę jeszcze pokazać ten link, co wcześniej dałem, proszę pana. Czy mogę?
Jeszcze raz?
Bo tutaj podam o link do filmiku kilku minut, 3-minutowego i czy mogę go puścić? Tam nie ma nic, proszę pana, nic.
To puść i tak, jakieś pytania do kolegi?
No nie wcale. Nie, to jest naprawdę świetny materiał.
Weź się skopaj to.
Naucz mnie grać.
No to 500 zł za coś takiego, proszę pana.
Ostatnia. Bronek.
Żeby to nie szło. Może Kuba Grzesiak akurat.
Mówisz skibidi dop dop.
Ale bez dźwięku czy z dźwiękiem?
Nie no bez, bo tam...
No nie, no dawaj, Skibidi
Dawaj z
Bez
Toilet.
dźwiękiem! Dawaj z dźwiękiem!
dźwiękiem.
Ale tam Kuba Grzesiak tylko.
Miałeś mi tworzę chyba konto.
Dawaj.
Dobra.
Ej, dlaczego to jest jakość? Przepraszam najmocniej, ale tutaj jakość.
Dawaj 720.
To jest Fortnite, tak?
I od nowa.
Bo Timmy ma swój kanał na kanale.
Tak. Tak, zgadzam się.
Na
Nie może,
Kanał na kanale.
YouTubie.
nie może. To jest moje istnie fenomenalne zagranie w tą kozacką grę.
Yo.
Super TV.
No,
Sigma.
Ej, oglądałem to już.
Ja też.
to no dobra.
Ja dałem lajka.
No, wow.
Ojo.
Ale Timmy to Sigma.
O, dziękuję.
No i czemu bez dźwięku?
Jeszcze tutaj zabiłem sobie jakiegoś batata z Twitcha, który <laughs> wyłączył streama po tym. Więc tak, to jest oczywiście mój kanał jeszcze.
Czemu jest na niepublicznym?
No bo ten Kuba Grzesiak jest. Na przykład mamy jeszcze filmik, niech ktoś mi przepisze leki na diglozę.
Masnyjeż.
Ale dużo klatek masz, kurde.
Ale klatki niezłe.
Ej, ale to nie jest moja wina, przepraszam bardzo.
Niezły klas.
O.
1800.
Super.
Ale to nie jest jedyna rzecz, to jest...
Yo.
No i czym się chwalisz?
Gimme Thames.
No, zobaczysz zaraz.
No patrz, jaki skill.
Patrz, czekaj.
No czym tu się chwalisz? Czym tu się chwalisz?
A ty tak umiesz?
Ale jaki skill,
No nie
Jezu,
widzisz?
Jakiegoś
umiem.
trafił Digran, trafił je.
czempiona zabiłeś i coś, kurde, się...
Jak Unreala.
Był czempion.
Nerf this gun, nerf. Funny moment! Nie no, ten typ jest jakiś niezły.
A...
Czemu bez dźwięku? Nie rozumiem.
No to już ci włączam dźwięk, tylko tutaj to ściszę lepiej, bo... Antoni postanowił niemiło się... O kurczę, może...
Odezwać.
Dobra, masz tutaj hasło.
Odezwać.
Tak.
To jest hasło, a będzie nazwisko, to powiem login.
Tak, to jest właśnie to, co mówiłem tam wcześniej w prezentacji, czyli już tutaj przeskoczę.
Trzy koła wyświetleń.
Napady. Trzeba właśnie, tak jak mówiłem, rozkładać to, ponieważ no niestety może dojść do właśnie napadów takiej agresji jak u mnie.
To były raczej pozytywne emocje.
To była pozytywna, ale taka moim zdaniem niepotrzebna, bo niestety potem musiałem skończyć. Bo mama mi się lawa potem.
<laughs> Wszedła.
Ale tak, no, przerwa.
Ale jechali na fajną prezentację.
I tak jak powiedziałem, dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia.
Yo!